Łaska i pokój Tobie. Wiesz, jaka jest różnica między miłosierdziem i łaską? No bo trochę jest, a nawet bardzo. Hebrajczyków cztery szesnaście. Przystąpmy tedy z ufną odwagą do tronu łaski, abyśmy dostąpili miłosierdzia i znaleźli łaskę ku pomocy w stosownej porze. Tron łaski w Starym Testamencie to było miejsce, na które się kropiła krew baranka na odpuszczenie win, na wymazanie grzechów. Robił to arcykapłan. I arcykapłan wtedy wchodził do tronu, które się nazywało przeważnie wieko miłosierdzia, z wielkim strachem. Arcykapłan musiał przez całe kilka tygodni przygotowywać się do wejścia w miejsce najświętsze. Na tyle było to restrykcyjne, że nie mógł nawet, nawet być ze swoją żoną. Biorąc krew baranka, wchodził ze strachem, bo wiedzieli, że jeśli jakiś grzech, który utajony, jakiś może nieświadomy, może coś innego zrobił, co Bogu mogłoby się nie spodobać, świętość Boża mogła go zabić, tak jak było we wszystkich, w niektórych momentach e, historii Izraela, kiedy w sposób niepowołany ktoś przychodził przed oblicze arki albo dotykał arki, ginął. Więc arcykapłan jako przedstawiciel narodu, bo taka była rol, rola arcykapłana, że widząc arcykapłana widziało się cały Izrael. Bóg, patrząc na jedną osobę, jakby rozmawiał wtedy z całym narodem w postaci tego arcykapłana. Wchodził ze strachem, miał przywiązany sznurek do nogi, a na krajach szaty były dzwoneczki, po to, żeby było słychać, czy jeszcze żyje. Arcykapłan musiał się poruszać wewnątrz miejsca Najświętszego, chodząc, nie mógł się zatrzymać, musiał wykonać swoje i kiedy wykonywał swoje zadanie, było słychać dzwonienie dzwoneczków. Jeśli dzwoneczki przestawały dzwonić, był wyciągany za nogę, do której był przywiązany sznurek z miejsca Najświętszego. Czyli to wszystko, temu wszystkiemu towarzyszył strach, ogromny lęk, wręcz czasami podejrzewam niechęć, bo to mogło być ostatnia służba, ostatnie minuty twojego życia.
Nigdy nie badałem tego, ale z tego, jak znam Biblię, to w Biblii nie ma wzmianek o tym, że trzeba było wyciągnąć któregoś <clears throat> arcykapłana z miejsca Najświętszego, bo Bóg go zabił, co już pokazuje o tym, że w Izraelu nie było do końca wielkiego zrozumienia, czym jest miłosierdzie. Bo przecież się przychodziło przed tron miłosierdzia. W strachu robili to, ale przecież spotykali się z miłosierdziem. Natomiast w naszych, w naszych czasach arcykapłanem jest Jezus Chrystus, a On jest nazwany w Ewangelii Jana jeden siedemnaście, jest nazwany obliczem łaski i prawdy. Przez Mojżesza, przez sługę przyszło prawo, nadane było prawo, przez Syna przyszło łaska i prawda. I oto szesnasty werset apostoł tutaj nazywa, mówi: przystąpmy z odwagą do tronu łaski. I na tym tronie my znajdujemy miłosierdzie i łaskę. Na tronie już ogłosił, ogłasza Słowo Boże, siedzi łaska. Łaska jest przychylna, przychylna twoim słabościom, przychylna twojej niedoskonałości. A czym jest miłosierdzie? Miłosierdzie to kiedy ty, upadły i grzeszny, przychodzisz do Boga, miłosierdzie ci przebacza i zaczyna ci pomagać. Czym jest łaska? Łaska, po grecku charis, niezasłużona przychylność. Ty nie zasługujesz, na przykład nie zasłużyłeś na to, żeby coś otrzymać od Boga, przychodzisz do Niego, a Bóg ci daje. I to jest łaska. Miłosierdzie ci wybacza i możesz korzystać z błogosławieństw Bożych. A łaska to kiedy nie zasłużyłeś i nie zrobiłeś czegoś, wciąż ci pomaga, mimo że nie wykonałeś czegoś, przez co mogło być coś zrobione. I piętnasty werset pokazuje, dlaczego możemy teraz przychodzić z ufną odwagą. Tak jak wtedy przychodziło się w strachu i lęku do Boga, teraz przychodzisz z odwagą do Taty, który zawsze ci wybaczy. I piętnasty mówi, nie mamy bowiem arcykapłana, który by nie mógł współczuć ze słabościami naszymi, lecz doświadczonego we wszystkim, podobnie jak my, z wyjątkiem grzechu. Arcykapłan Starego Testamentu, który dbał o świętość i był żelaznym mężem sprawiedliwości i zasad, często nie był współczujący wobec grzeszników. Kiedyś słyszałem wyznanie pewnego księdza, który nie, kiedy wstąpił do, do, do klasztoru, nigdy wcześniej nie miał kobiety, czyli był prawiczkiem, tak, ale już będąc księdzem, zakonnikiem, zgrzeszył. Miał kobietę, miał kochankę. I kiedy już jakby był doświadczony w, stref, w sferze seksualnej, mówi, od tej pory zacząłem rozumieć tych, co przychodzili do spowiedzi z tym grzechem. Wcześniej nie rozumiał, nie współczuł. Uważał ich za głupich słabeuszy, którym należy się kara. Więc tacy byli arcykapłani. Teraz już jest inaczej. Naszym arcykapłanem jest Jezus, który zawsze ci wybaczy i zawsze cię podniesie. Nie dlatego, że On musiał doświadczyć, bo tu jest napisane, że był doświadczony we wszystkim z wyjątkiem grzechu. Był doświadczony tym, że był głodny, pragnął, był niewyspany. A kiedy był niewyspany, głodny i pragnął, był osłabiony i czuł się tak jak każdy z nas, bo był w ciele. W mocnym, świętym ciele, ale wciąż był osłabiony. I wie, że my nie mamy łatwo na ziemi. Dlatego współczuje nam, podnosi nas. I kiedy masz gorszy dzień i upadasz w coś, przychodzi, żeby cię podnieść i umocnić. Podnieść z grzechu, z twoich trudów i błogosławi. I na koniec jeszcze jeden fragment, Tytus trzeci rozdział pięć siedem. Zbawił nas nie dla uczynków sprawiedliwości, które spełniliśmy, lecz dla miłosierdzia swego przez kąpiel odrodzenia oraz odnowienie przez Ducha Świętego, który wylał na nas obficie przez Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego, abyśmy usprawiedliwieni łaską Jego stali się dziedzicami żywota wiecznego, którego nadzieja nam przyświeca. Dla miłosierdzia zbawił, nie dla uczynków sprawiedliwości. Nie dlatego, że ty wszystko dobrze zrobiłeś. I siódmy werset mówi, abyśmy usprawiedliwieni łaską Jego. Ty jesteś teraz usprawiedliwiony Jego łaską. Jesteś usprawiedliwiony. W ten sposób, wierząc, że jesteś usprawiedliwiony, jesteś, stałeś się dziedzicem życia wiecznego. Jeśli jesteś dziedzicem życia wiecznego, jesteś usprawiedliwiony. Nie musisz się niczego bać. Żyj w pokoju, w odpocznieniu i w radości, że jesteś zbawiony. Błogosławię Cię w imieniu Jezusa Chrystusa.